Elo Agileo. Za chwilę Dawid zaprezentuje Wam najnowsze rozwiązanie firmy Agileo, czyli flexiSOC. flexiSOC jest rozwiązaniem dla wszystkich tych, którzy dbają o bezpieczeństwo swojej infrastruktury. Zapraszam.
Po zalogowaniu widzimy panel główny, na którym znajduje się mapka ostatnich ataków hakerskich, jakie nastąpiły na świecie, oraz tabela z najnowszymi zagrożeniami wykrytymi w sieci. W prawej górnej części ekranu znajdują się trzy przyciski. Ikona księżyca pozwala na przejście do ciemnego motywu, ikona kuli ziemskiej, która wyświetla powiadomienia na, dla konkretnej partycji oraz ustawienia, w których możemy zmienić dane przypisane do swojego konta, takie jak imię, nazwisko, hasło i adres e-mail, a nawet numer telefonu, ponieważ nasze narzędzie pozwala na wyświetlanie powiadomień zgłoszeniowych na urządzeniach mobilnych. Poniżej widzimy najważniejszy panel, który na potrzeby tego filmu został oznaczony nazwami od system jeden do pięć. W prawej części tego panelu znajdują się lampki, które odpowiadają poziomom zgłoszeń od zielonego, który oznacza brak problemów, do czerwonego, który ma najwyższy priorytet. Po naciśnięciu na system, który nas interesuje, wyświetli się lista zgłoszeń dotycząca konkretnego systemu. Tutaj jako użytkownik flexiSOC możemy zostawić notatkę, poprosić o pomoc przy obsłudze zgłoszenia lub je zamknąć. Zamknięcie zgłoszenia nie sprawi oczywiście, że utracimy wszystkie dane na jego temat, bo po naciśnięciu przycisku obok nazwy partycji przeniesiemy się do historii zgłoszeń, w której również będziemy mieli dostęp do opisu konkretnego zgłoszenia. Jak Państwo widzą, od strony użytkownika flexiSOC jest naprawdę proste w obsłudze i nie powoduje żadnych problemów związanych z poruszaniem się po panelu tego narzędzia.
Prawda, że brzmi dobrze? Zainteresowany, zaciekawiony, chętny, by zabezpieczyć swoją infrastrukturę? Zapraszam do kontaktu.